Zazwyczaj pokazuję Ci tą szarą rzeczywistość z życia w osobówce. Ale dzisiaj pokażę Ci tą piękną stronę van life'u. Tą, w której razem z Agnieszką odkrywamy piękną stronę Wielkiej Brytanii, gdzie nie ma blokowisk i zgiełku miast, ale piękne góry, wodospady. To, dlaczego kocham Wielką Brytanię, kocham van life, kocham odkrywać to wszystko. Więc zapraszam Cię do drugiej części wyjazdu pod Snowdon. Oficjalnie nie wolno wchodzić, bo to można się po prostu uszkodzić. I ja nie chcę chronić ludzi. Ale ludzie mówią, że sobie poradzą. Ale poczekaj, poczekaj. Nie zamykaj.
Słucham, ale nie rozumiem, o co ci chodzi.
Nie zamykaj. Kto miał przed chwilą buzię opadniętą?
Wcale nie miałam. Łapałam oddech, bo tu jest stromo pod górkę.
To jest początek. Piękny wodospadzik, jeziorko. Ale my przyszliśmy nie po ten widoczek, tylko ten, który jest przede mną. O tym, jak dotrzeć w to miejsce, mówiłem w poprzednim odcinku. My przechodzimy przez ten tunel, docieramy wręcz na drugą stronę świata. Widok jest niesamowity. Taki zupełnie wybity z rzeczywistości. Ale idziemy dalej, chociaż może być trochę niebezpiecznie.
Maciek, no, Maciek.
Z jakiegoś powodu to miejsce oficjalnie jest zamknięte, więc każdy idzie na swoją odpowiedzialność. Mimo wszystko to <laughs> zapiera dech w piersiach. To miejsce jest naprawdę wyjątkowe i można przejść dalej. Chyba nie idziemy dalej.
No nie wiem, idź próbuj. Wiesz, to będzie mi ciężko, Maciek.
Rusza się.
Mhm. A to jest na przestrzał i szlak i potem dalej?
Nie, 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 tylko wracamy.
Aha. I co, no nie bardzo bym chciała wylądować w kompletnie mokrych butach.
Zaraz wracam. Tu przejdę do góry i ty...
A jak tam coś będzie ładnego i ja nie zobaczę?
To ja ci zawołam.
Dobra.
Zobacz na to. Jest dziura. Jaskinia, są łańcuchy. Tutaj na dole są jeszcze stopnie. Ale wydaje mi się, że dzisiaj tam nie idziemy. Tu się spinają profesjonalnym ekwipunkiem.
Idę. Przydałyby się kalosze, bo tutaj jest dość głęboka woda, ale są stopnie porobione. Wracamy. Majka szczekała na tą jaskinię. Może widziała tu jakieś duchy. Za mną jest ten wodospad. I tu jest taki fragment, że tutaj trzeba tak przejść, taką hopkę zrobić.
Ty może zostaw ten telefon, co?
Trzeba iść w stronę słońca. Mimo wszystko wyjście z tej strony mi się bardziej podoba, bo wychodzi się na taką krainę, która jest żywym światłem, z jeziorkiem, tutaj z wodospadami. I szczerze mówiąc, to wolałbym tutaj na paddleboardzie popływać tutaj, dopłynąć do tego wodospadu. To jest chyba na następny teraz, ale tachać tutaj 15 kilo to też ach, no byłby wysiłek. Widok na zaśnieżony Snowdon naprawdę zapiera dech w piersiach. A tutaj normalnie jak z Hobbita, prawda?
Lepiej idź przodem, będziesz mnie łapał.
Chętnie. A więc idziemy w dół tą wyprawą, teraz wracamy. Tylko zaczęło wiać. Musimy się śpieszyć, bo chcemy jeszcze zamorsować, a robi się coraz zimniej, a słońce zachodzi. Przed chwilą byliśmy na tej wieży. Zobacz, to wygląda tak nawet nierealistycznie. Przepiękne widoki. Wracamy naszą ścieżką prowadzącą do zbocza tej góry, u podnóża tego jeziorka. Trzeba patrzeć pod nogi mocno, czego ja nie robię.
A teraz wróciliśmy nad jeziorko, nad Snowdonem. To jest część gór, reszta jest tam. Tu już prawie zachodzi słońce. Tu zaraz wyjdzie z namiotu Maciek. A my wchodzimy do wody. A woda jest tu, ale jest czyściutka, przejrzysta. A tak czasami wygląda dobieranie odpowiedniego kąta do ustawienia kamery.
Zimno, nie?
Bardzo, mega zimno. Może przez ten śnieg na Snowdonie.
Żeby było śmieszniej, pomaga mi, nagrywa się? Tak. Pomaga mi śpiewanie, więc jak wam jest zimno, to trzeba zaśpiewać. Hej, tam gdzieś z nad czarnej wody trzeba na kozak, kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroń, dzwoń.
A zobaczcie, co Majka robi. Pilnuje naszych
Ona wiesz, jaką ona ma minę?
ubrań.
Znowu.
A ty wolisz jednak się wyciszyć.
Tak. Ewidentnie jest kilka różnych rodzajów na to, sposobów na to, jak wyjść do wody. Ja wolę spokój, rozmowę z ciałem.
Ja chciałem, żebyście zobaczyli, jak czysta jest woda. Ty cały czas stoisz. A ja widzę twoje piękne nóżki.
Tak. Nie wiem, czy nie wyjdę i nie wejdę jeszcze raz.
To spróbujmy tak zrobić, no. A tak wygląda ustawienie idealnego kadru do nagrania. Trzeba wysłać Agnieszkę pierwszą, muszę ustawić statyw, piękne zbliżenie i teraz ja dobiegam. I wtedy Majka zasłania cały fajny obrazek. <laughs> Nagrywa się teraz 4K. Maja, odsuń się.
Majka!
Już. Odsuń się. Za nami jest tutaj ośnieżony Snowdon. Tak. Dobra, chodź, już blisko tutaj. Zostawiliśmy wszystkie ciuchy z drugiej strony, bo tutaj wieje, ale są fajne widoczki na ten. I zostawiliśmy na moją nieodpowiedzialność rzeczy tutaj, ale to jest Wielka Brytania. I w takim miejscu nic takim rzeczom nie będzie nigdy. Agnieszka! Tak sobie chodzisz w stroju kąpielowym, kurde, w styczniu?
Przy śniegu na Snowdonie. Wyciągnął mnie tam. Dla drzewka.
Tak.
Dla drzewka.
Dla pięknych fotków.
Takiej pięknej wody przejrzystej wyciągnął mnie dla drzewka. Było ciepło i przestało być.
Czekaj, idę do ciebie. Uff.
Jest zimno.
Jest zimno.
To chyba... Nie, ale już nie, dobra, już nie, już nie.
Oj tam, oj tam. Bawmy się!
Ja wychodzę.
<laughs> Już nie jest taka zima w sumie. Wiesz, już nie muszę nawet śpiewać. Teraz mogę ci zaśpiewać jakąś piękną piosnkę.
Czy ty klęczysz na jednym kolanie?
Tak. A teraz jesteśmy w pięknej kawiarni, w której są, oprócz fajnej muzyki, są jeszcze zdjęcia z tych skałek, z tego miejsca, gdzie właśnie byliśmy przed chwilą, łącznie z morsowaniem, tu jest jedno zdjęcie. Noc postanowiliśmy spędzić nie przy jeziorze, ale przy brzegu morza. Dzisiaj zaparkujemy sobie zaraz przy samym zamku. To jest obraz w moim lusterku. Zamek nocą. Po chwili namysłu stwierdziliśmy, że pojedziemy kawałek dalej wzdłuż brzegu, w bardziej ustronne miejsce.
Pokaż jeszcze raz to, co robiłeś.
Liczyłem kroki, ile jest drogi. I teraz ci pokażę, dokąd jest droga, ok?
Dobra.
Dwa duże kroki. Dwa duże kroki są do drogi. Także spokojnie. Ale jak jest miejsce? Jak otworzymy drzwi, to będzie bajka. Ale wiatr się zrywa dość mocny. Ale w samochodziku będzie fajnie. Muszę po prostu mocno przywiązać namiocik toaletowy.
Teraz Maciek wytłumaczy, dlaczego uważa, że w tym deszczu to jest cisza i uwaga, jak słychać. W tym sztormie Eowyn i przy tym wietrze Maciek uważa, że nie porwie nam namiotu z kibelkiem. Mam nadzieję, że kibelka nie porwie. Nie wiem jak namiot. Ale teraz Maciek, bardzo proszę. Dlaczego nie?
<clears throat> Właśnie sprawdzam prognozę pogody i niby pokazuje, że jest 32 km wiatru na godzinę. Mota nim straszliwie. Wydaje mi się, że będzie w porywach dużo większy ten podmuchy wiatru, ale przymocowałem go w ten sposób, że do felgi jest przekręcony, przywiązany do felgi, jest przywiązany tutaj do relingów, także urwać go nie urwie, więc porwać go nie porwie. Prędzej co, to może się złożyć trochę ten namiot. No, w czasie siekania.
Na mnie?
Przy takim wietrze jest pewna taka ten.
Istnieje szansa, że nie będzie gdzie sikać w nocy.
Zobaczymy to.
Tak słychać i jutrzejsze morsowanie.
Była propozycja, żeby pomorsować w deszczu.
Ale jak? W deszczu.
O kurwa, ale zło.
Maciek!
A grad, patrz, w kalesonach w ciągu sekundy, patrz, jest lód. Gradem bije. Bije. Jest mokre tutaj wszystko w sekundę. Ja tylko chciałem pokazać na sekundeczkę. I jak myślisz, czy wichura porwała nam namiot, czy jednak nie? W następnym odcinku pokażę Ci przepiękne miejsce, w którym zatrzymaliśmy się na noc. Zaparkowaliśmy tuż przy samym morzu, tuż przy samym brzegu. I możesz zobaczyć ten odcinek, klikając o tutaj. Do zobaczenia od poniedziałku do piątku w takich krótkich filmach. Hej!